To są te śmieci, które przychodzą tutaj. Tu był taki zator tego wszystkiego.
Pan Jan z gminy Izbicko od lat obserwuje, jak mętna woda przepływa strumykiem przy jego domu. Przez czterdzieści lat administrował jednym ze stawów hodowlanych. Sam na posesji miał też oczko z rybami. Miał, bo ryby rok po roku zaczęły padać. Nie hoduje ich już od dłuższego czasu. Jego zdaniem wszystkiemu winna jest zanieczyszczona woda.
Tylko brudna woda płynie i zatruta i nic nie płynie, bo nie ma co płynąć. Tu już nie ma nic, nawet robaka nie ma. A jak jest tutaj lekki zator, to to widać na śluzie. To przecież ja to widzę codziennie, bo ja tu mieszkam, z okna to widzę. No także jest masakra.
Były już hodowca twierdzi, że wielokrotnie zgłaszał zanieczyszczenie wody różnym służbom, ale nikt nigdy nic z tym nie zrobił, choć występowanie zjawiska potwierdzają władze samorządowe.
Z wiedzy, jaką posiadamy, to woda ta jest mętna ze względu na odprowadzanie wód kopalnianych przez kopalnię zlokalizowaną poza gminą Izbicko na terenie gminy Strzelce Opolskie.
Mętna woda dociera też do gospodarstwa rybackiego Krogulna, ale tam, jak twierdzi zarząd, nie wyrządza szkód.
Woda taka o zabarwieniu wapiennym już jest od kilku lat, płynie tą rzeką. Jak do tej pory nic się nie działo. W momencie, gdy dostaje się na stawy, to zabarwienie znika, opada na dno w formie jakiegoś osadu. Czysta kreda.
Choć, jak podkreśla zastępca wójta, gmina trzyma rękę na pulsie w sprawie mętnej wody.
Poinformowaliśmy Wody Polskie, on tutaj nadzór wodny w Strzelcach Opolskich. Z informacji, jakie mamy, wiemy, że przedstawiciele byli sobie gdzieś tam to sprawdzić. Jest to na dzień dzisiejszy jedyny sygnał.
Sytuację na potoku monitorują Wody Polskie. Woda była w nim już kilkukrotnie badana. Po wyniki kontroli zwróciliśmy się do Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Czekamy na odpowiedź, a mieszkaniec Izbicka zauważa, że przez działalność przemysłową w okolicy ubywa nie tylko ryb, ale też innych zwierząt. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.